Kotwice suną przez sferę wstąpienia jak nóż przez masło pochwyconych. Nie jest to łatwe. Trudno jest zrobić dziurę, a jeszcze trudniej utrzymać ją otwartą. Ale żeby przecinać świat tronowy? Są jak pąkle na tylnej stronie sfery wstąpienia. Ten rodzaj mocy mnie stresuje. No i proszę, tak samo przerażająca jak dawniej.
Kroczcie w niebie, strażnicy.
Nie możesz przestać się wtrącać. Strażnicy niszczą wszystko, czego nie mogą kontrolować. To jest mój świat, mój tron. Nic tu nie istnieje bez mojej zgody. W tym również ty. W świetle ostatnich wydarzeń uważam, że mamy kilka spraw do omówienia. Immaru, dziękuję za gościnność, ale nasza transakcja jest zakończona. Mój duch jest na swoim miejscu, czyli u mego boku. Wszystko mi powiedział. Och, Eris, jaka strata. Biedactwo jest już w lepszym świecie. Tak chyba mówią ludzie, żeby się pocieszać. Czy to pocieszające? No i po wszystkim. Wyrazy szacunku przekazane, kondolencje złożone. Jeszcze ostrzeżenie dla ulubionego strażnika. Trzymaj się z dala od galery mojego brata. Wara od mojej siostry. To są sprawy rodzinne. Nic nie zyskasz, robiąc sobie ze mnie wroga. Eris by się zgodziła. Idź już.
Masz zamiar tego słuchać? Pozwolisz Savathun mówić o Eris tak, jakby ją znała? Znasz ją. Nigdy nie obawiała się niebezpieczeństw. Zawsze wpadała w sam środek zdarzeń. Wiesz, ona znalazła we mnie coś, co uznałem za utracone. A teraz ona nie żyje. To, co znalazła, również. Nie mogę się otrząsnąć. To uczucie przenika mnie do szpiku kości. Odeszła, bo mi zależało.